Jeżeli jesteś ofiarą wypadku samochodowego i całkowicie nie wiesz, co począć w tej sytuacji, popatrz na to.
Roland Flakwiser specjalizuje się w wypadkach drogowych. Nic się nie stało.
I know what I'm doing.
Zapewniam, że wiem, co robię. Proszę się cofnąć, mamy tu ofiarę wypadku. Wyrządził pan szkodę mojemu klientowi oraz jego pojazdowi. Pańska nieostrożność naraziła dziecko na cierpienie. Odczep się. Rób co mówię, a kupisz sobie Nintendo.
I can sue my parents?
Mam skarżyć rodziców? Ja tak zrobiłem. Moja szyja. Zepsuta młodzież. Całe szczęście. Nie może pani iść w takim stanie. To brzemienna kobieta. Gdyby coś stało się dziecku, zniszczę cię w sądzie.
What are you talking about?
O co panu chodzi? Mam świadków.